Wi, słyszysz mnie?
Tak, kimkolwiek jesteś.
Czyli się udało. Nazywam się Song Somi. Mów mi po prostu Songbird. Wiem, kim jesteś. Wiem o twoim problemie. Mogę uratować ci życie.
Okej, Songbird. Masz moją uwagę.
Cieszę się. Na pewno masz wiele pytań. Wkrótce odpowiem na wszystkie. Ale najpierw musisz się dostać do Dogtown, odciętej dzielnicy Night City.
Dogtown. Miasto w mieście. Niektóre klany próbowały handlować na tamtejszym czarnym rynku. Rzadko kto wychodził na tym dobrze. Czasami nie wychodził w ogóle.
Ty nie powtórzysz ich błędu.
Zgoda, Songbird. Nie wiem, o co tu chodzi, ale zaryzykuję.
Dziękuję. Nawet nie wiesz, jak bardzo. Bądź jak najszybciej przy głównej bramie Dogtown. Skontaktuję się z tobą.
Albo to jakaś ściema, albo szansa.
C P D, mam podejrzaną, która właśnie uciekła do Dogtown.
A ja mam to w dupie.
Wracać do Night City, psy. Dogtown jest poza waszym zasięgiem.
Chodź, nie ma co.
Kurwa, ona ucieknie!
To Dogtown. Zostaw.
Posłuchaj kolegi, widać, że chce przeżyć. Niech was wszystkich chuj!
Nic nie możemy zrobić. No chodź, postawię ci browara.
Co masz na pace?
To samo co zawsze, pudła po wszczepach Zetatechu do przepakowania.
Sprawdzam teren.
Kurwa.
Co jest? Jakby... Jakby ktoś mi wkręcał głowę w imadło.
I wszystko będzie dobrze. Oddychaj. Powtórz jakąś mantrę, policz do dziesięciu. Cokolwiek, co pomoże ci się uspokoić. Twój system nerwowy nie wytrzymał. Kołatanie serca, zimny pot. Zaraz przejdzie.
Mam taką nadzieję.
Wiem, że nosisz w głowie tykającą bombę. Gdybym mogła ją rozbroić już teraz, zrobiłabym to. Ale zaraz poczujesz się lepiej.
Wi, coś tu nie gra. Ona chyba majstruje przy reliku. Kurwa.
Masz rację, John. Ale nic wam nie grozi.
Spierdalaj.
Kiedy obydwoje zajmujemy protokół biochipu, V może doznać wstrząsu, tak jak przed chwilą. Muszę cię odciąć.
Co jest, kurwa?
Dla waszego bezpieczeństwa. Wygłuszyłam go na trochę. Słyszy cię, chociaż nie może odpowiedzieć.
Chyba zaczynam rozumieć. Musisz być netranerką. I to niezłą.
Masz mnie. Łączę się z tobą przez protokół kognitywny Relika. Widzę i słyszę to, co ty. Znajduję się na pokładzie Space Force One. Jest ze mną Rosalind Myers, prezydentka Nowych Stanów Zjednoczonych Ameryki.
Ja pierdolę. Prezydentka? Ty... Ty nie żartujesz.
Nie, nie żartuję. Nasz samolot został zhakowany i obrał kurs na Night City. Wkrótce czeka nas przymusowe lądowanie w Dogtown. Mamy zagłuszoną komunikację. Nie miałam innej opcji niż relik. W tej chwili jesteś naszym jedynym kontaktem na Ziemi.
Samolot został zhakowany, tak? I nie możesz obejść blokady?
Mogłabym. Potrzebowałabym dwudziestu czterech godzin, odpowiednich warunków i może kawy. Nie mam żadnej z tych rzeczy.
Naprawdę jest z tobą Rosalind Myers? Prezydentka N U S A?
Siedzi tuż obok mnie. Już wie o sytuacji i czeka na twoje tak.
Poważna sprawa. Naprawdę jestem jedynym kontaktem?
Chwytam się ostatniej deski ratunku. Ciebie. Życie prezydentki jest najważniejsze. Przetrwa lądowanie, ale nie Dogtown. Wyciągniesz ją z samolotu, zanim zrobi to ktokolwiek inny.
A ktokolwiek inny? Kogo się tam spodziewasz?
Kurt Hansen, przywódca Dogtown. Ma tysiąc powodów, dla których chciałby mieć Myers jako zakładniczkę. W pojedynkę nie przejąłby kontroli nad samolotem. A to znaczy, że ma wtykę w Waszyngtonie. Ale to problem na później.
Mówiłaś, że możesz mi pomóc. To prawda?
Namiastkę moich możliwości właśnie widziałeś. Potrafię cię wyleczyć. Trwale.
Nawet nie wiesz, jak bardzo chciałbym ci wierzyć.
Wiem, Vi. Jesteś przyparty do muru. Dobrze znam to uczucie. No to czas na zaliczkę. Masz na reliku sporo uszkodzonych danych. Usunę je i zrobię miejsce na coś, co ci się bardziej przyda.
Mm, to znaczy?
Bojowe oprogramowanie Militechu. Zobaczysz. To cacko.
Dzięki. Chyba.
Potrzebuję cię w najlepszej możliwej formie. To oprogramowanie można ulepszyć. Jak zdobędziesz dane, którymi je nakarmisz, to nauczy się nowych rzeczy. Potrzebujesz analiz bojowych, zapisów walk albo starych akcji. Znajdziesz je w Dogtown.
Najpierw muszę się tam dostać.
Główna brama odpada. Nie masz przepustki. A ja nie zdążę ci przygotować fałszywki. Wejdziesz od zaplecza. Najlepiej po cichu. Nie chcemy, żeby ktokolwiek cię widział. Bardzo nie chcemy.
No dobra. To prowadź.
Będę przy tobie. Na tyle, na ile mogę.